Obecnie trwa wojna o Polskę i to wojnę wygra bardziej zdeterminowany, a przy tym bardziej brutalny. Koalicja piętnastego października przegrywa tą wojnę, dlatego że nie stać się na działania zdecydowane i zdeterminowane. Tą wojnę wygrywa Nawrocki, tą wojnę wygrywa PiS. A więc, szanowni państwo, kilka godzin temu miałem bardzo ciekawą rozmowę z panem redaktorem Bartoszem Wielińskim. Dziękuję bardzo panu redaktorowi za przyjęcie mojego zaproszenia. Natomiast chciałem do tej rozmowy się odnieść, ponieważ w wielu kwestiach z panem redaktorem się nie zgadzam. Wręcz uważam, że pan redaktor nie zauważa tych zmian, które zaszły na Zachodzie, w Europie, w Polsce. Te zmiany wynikają z tego, że żyjemy w nowym świecie. Świat oparty na zasadach, wartościach i prawie odchodzi i w jego miejsce przychodzi świat oparty na sile, na brutalności. W tym świecie więc wygrywa silniejszy, wygrywa brutalniejszy. Ten świat, o którym mówi pan redaktor, czyli świat, gdzie prawda ma jakieś znaczenie, gdzie zasady mają jakieś znaczenie, ten świat odchodzi. I przychodzi świat, w którym to rządzi siła. To jest świat Trumpa, to jest świat Putina, to jest świat Xi Jinpinga i to jest świat Kaczyńskiego i Nawrockiego. Obecnie również trwa wojna. Trwa wojna o Polskę, o to, kto będzie w Polsce rządził, i to jest wojna, która z, zdefiniuje na lata, kto będzie w Polsce rządził. Czy to będzie w, polityczna opcja, nieważne czy lewicowa, czy prawicowa, ale demokratyczna, czy to będzie taki autorytaryzm wzorowany na Białorusi, na Rosji, który gdzieś tam czerpie swoje korzenie w P R L-u, bo to będzie taki autorytaryzm zbudowany na klientelizmie. I oto dzisiaj toczy się walka. No i tą walkę koalicja piętnastego października przegrywa, dlatego że nie jest zdeterminowana, że brakuje jej odwagi, brakuje jej siły i dlatego, że nie jest gotowa na działania brutalne, które są niezbędne. Z drugiej strony mamy działania brutalne w wykonaniu Nawrockiego, w, popychanego do tego przez PiS i jego otoczenie. I dlatego Nawrocki wygrywa, ponieważ on ma sprawczość. Natomiast koalicja piętnastego października przegrywa tak naprawdę, dlatego że tej sprawczości nie ma, że nie potrafi się na nią zdobyć. A więc mówiliśmy o rozliczeniach. Mówiliśmy o Zbigniewie Ziobro. Ja zauważyłem, że tych rozliczeń nie ma tak naprawdę. Pan doktor Wieliński jest odmiennego zdania, uważa, że one są i że on oczekuje, żeby one opierały się na prawie i odbywały się w granicach prawa. Zauważył, że Zbigniew Ziobro jest politycznie skończony, a więc ja się z tym absolutnie nie zgadzam. Dlatego, że faktycznie we świecie wczorajszym być może tak by było, że Zbigniew Ziobro, który właściwie stchórzył, uciekł z Polski, boi się pójść do aresztu, boi się stawić czoła temu, co zrobił, boi się brać odpowiedzialność za, za to, co, co zrobił. Być może by tak było, że byłby faktycznie skończony, natomiast w świecie dzisiejszym nie liczy się prawda rzeczywista, tylko liczy się prawda ekranu.
Pan redaktor mówił o tym, że dobrzy ludzie widzą, jak jest i że w ogóle ludzie widzą, jak jest. No ale jacy ludzie? Pół Polski tak naprawdę w, w, ogląda media prawicowe i ma swoją interpretację rzeczywistości. I na dowód tego, co mówię, biorę przykład Nawrockiego. Przecież o Nawrockim było wiadomo, kim jest ten człowiek. Że to jest chuligan, że to jest kryminalista, że to jest były neonazista, że to jest Alfons, że to jest oszust, że, że to jest osoba, która no, nie ma w ogóle rękojmi moralnych, tak żeby być głową państwa. Mimo to, bez względu na to, czy on te wybory wygrał, czy przegrał, bo tego nie wiemy, on zdobył ponad dziesięć milionów głosów. A więc no, to jednak jest ogromna liczba głosów, zważywszy na fakt, że jego przeszłość była znana i była komentowana. Nie była dla nikogo zaskoczeniem. A więc to oznacza, że mm, rzeczywistość, prawda, nie ma znaczenia. Mm, że liczy się po prostu to, co ludziom się wydaje, że jest, albo to, w co, w co chcą wierzyć, tak? I yy, w związku z tym Zbigniew Ziobro nie musi być politycznie skończony. Znaczy on będzie politycznie skończony, jeśli Kaczyński go skończy. To wtedy będzie skończony. Natomiast póki on obraca się po pisowskiej przestrzeni, dopóki ma dostęp do pisowskich mediów, do pisowskiej logistyki, to on nie jest skończony politycznie i on, on funkcjonuje. Ja przypomnę, swego czasu y, pojawiały się takie billboardy Solidarni z Romanowskim, tak? Kiedy to jeszcze Romanowski y, nie uciekł na Węgry, y, nawet porównywano Romanowskiego do ojca Jerzego, ojca Popiełuszki, tak? I to było szokujące, owszem, to było szokujące. Natomiast w świecie, w którym żyjemy, właściwie można wszystko, tak? I można y, wmówić ludziom, że y, Romanowski tak jak Popiełuszko, y, a więc skoro można wmówić ludziom, że Romanowski jest taki jak Popiełuszko i walczy o wolność i o demokrację i o państwo sprawiedliwe i prawe, no to dlaczego nie byłoby można wmówić ludziom, że Ziobro jest taki jak Nelson Mandela, tak? I walczy z dyktaturą Tuska. Po prostu niestety zawsze jest tak, że znajdzie się głupi, który to kupi, a tych głupich jest naprawdę bardzo dużo. Tak więc to nie jest tak, absolutnie to nie jest tak, że, że Ziobro jest skończony. Skończony to on będzie, jak go Kaczyński wyrzuci z przestrzeni pisowskiej, z pisowskich mediów, z tego, co składa się na PiS i na wyborców PiSu. Natomiast dopóki Ziobro jest częścią tej przestrzeni, to nie jest i nie będzie skończony. I to jest pewien fakt, który trzeba wziąć pod uwagę, bo nie liczy się prawda, nie liczy się to, co Ziobro zrobił, tylko liczy się pewna narracja, sposób, w jaką się ją sprzedaje i liczy się po prostu to, w co ludzie chcą wierzyć, tak? A ludzie kierują się y, nasi, wasi, tak? A więc jeśli ktoś był komunistą, ale jest z nami, no to, nie, to nieważne, jest dobrym komunistą, tak? To jest przykład Stanisława Piotrowicza, który jest w PiSie, był prokuratorem komunistycznym, był nawet przecież członkiem egzekutywy w tamtym okresie, czyli donosił na swoich kolegów w prokuraturze. Mm, dostał nawet przecież krzyż zasługi od Jaruzela, ale to jest nieważne, bo to jest nasz komunista, tak? Tak samo jak Andrzej Kryże, tak samo jak Kazimierz Kujda, Wojciech Jasiński, Marcin Wolski i tak dalej, i tak dalej.
Nieważne, że Witold Newelicz był dealerem, tak? Że sprzedawał śmierć, sprzedawał narkotyki. Nieważne, bo on jest nasz, tak? To nie ma znaczenia. Natomiast jak Włodzimierz Czarzasty jest marszałkiem Sejmu, to jest komunista. To jest podły komunista, który był w P Z P R-ze, bo on nie jest nasz, tak? I tak samo jest z Ziobro. No być może Ziobro robił złe rzeczy, być może jakieś tam pieniądze przekazał w nieodpowiedni sposób, ale on jest nasz i to nie ma znaczenia. To jakby to zrobił Sławomir Nowak, no to byłby to złodziej, tak? Ale zrobił to Ziobro i on jest nasz i to jest okej. I tak to działa i w tym sensie mm, takie poczucie, że ludzie wiedzą, jak jest, yy, to tak nie działa. Bo nawet jeśli wiedzą, to i tak uważają, że to jest ich człowiek po prostu i w związku z tym, że to jest ich człowiek, to jest okej, bo mm, cel uświęca środki, a celem samym w sobie dla PiSu jest wykończenie tego złego Tuska i Platformy. I jeśli do tego celu może posłużyć Ziobro, to on może sobie być komunistą, złodziejem, nie wiadomo kim, to nie ma żadnego znaczenia. Niestety tak to funkcjonuje, a więc to nie jest tak, że Ziobro jest skończony. Póki co jest w przestrzeni pisowskiej i póki tam będzie, póki będzie odgrywał jakąś rolę, póki Kaczyński uzna, że on tam może być, to mm, będzie funkcjonował w polskiej polityce i skończony nie będzie. Natomiast kłopot polega na tym, że obecna władza nie ma żadnej sprawczości. I mm, kiedy mówimy rozliczenia, okej, słyszymy, minister Żurek mówi o tym, że postawi y, Zbigniewa Ziobry przed Trybunałem Stanu, tak? Mm, natomiast żeby Zbigniew Ziobro trafił przed Trybunał Stanu, żeby trafił przed prokuraturę, czy przed sąd, czy w ogóle gdziekolwiek, to musi najpierw wrócić do Polski, a na razie go w Polsce nie ma. I to jest pewien błąd metodologiczny, tak jak ja słyszę ministra Żurka, który mówi, że no bo Zbigniew Ziobro wysłałby za mną służbę, jak ja bym emigrował, tak, w jego, w jego sytuacji, a ja tego nie zrobię. A więc panie Żurek, dlatego, że pan tego nie zrobi, to pan przegra. Dlatego, że pan nie ma sprawczości po prostu. I to jest kłopot obecnej koalicji rządzącej, po prostu ta koalicja nie ma sprawczości. I te rozliczenia ich nie ma, ponieważ one nie istnieją, znaczy nic się nie dzieje. Znaczy, co mi z tego, że minister Żurek postawi Ziobrę przed Trybunał Stanu, przed prokuraturą, przed sądem, gdziekolwiek, skoro zrobi to tylko i wyłącznie teoretycznie. A Zbigniew Ziobro mówi, o, Trybunał Stanu, a może gilotyna od razu, tak? Zresztą fujary, ja jestem sobie na Węgrzech i co mi zrobicie? <laughs> I taka właśnie jest prawda, że minister Żurek straszy, a Ziobro mówi, super, najpierw mnie złap, a potem pogadamy. A minister Żurek mówi, nie, ja go nie będę łapał, tak, bo ja taki nie jestem. Ja działam zgodnie z prawem i to jakby to jest niepoważne, tak? Znaczy, no i tak się robi rozliczenia. Jeśli mamy przestępcę, to się go ściga po całym świecie i się go sprowadza. I to nie jest jakiś tam faszyzm, jakby tak działa poważne państwo. Tak robi Francja. Przypomnę przykład Carlosa, gdzie ścigano go na całym świecie, w końcu go sprowadzono z Jemenu.
I chyba no jednak łatwiej jest kogoś sprowadzić z, z Węgier niż z Jemenu. Czyli to jest, to jest taki kłopot. Delikwenta przywlec do ambasady polskiej w Budapeszcie, go z tej ambasady do Polski zawieźć. Nie sądzę. No ale jest, są obawy, tak, bo co powie opinia publiczna, bo jak Tusk siłowo przejął T V P, no to się okazało, że no nie, tak nie można, tak, a więc ludzie, którzy przez osiem lat mówili, jak to źle się dzieje w T V P, bo tam ci źli pisowcy tak robią takie złe rzeczy, raptem powiedzieli, jak Tusk przejął T V P, owszem, niejako siłowo, no nie, no tak nie wolno, to to nie jest w porządku, tak, no nie, no tak to nie działa. I nie ma rozliczeń, ponieważ nie ma sprawczości, tak one się nie dzieją. Czy minister Żurek nam mówi, że on postawi Nawrockiego przed Trybunałem Stanu? Ale jak on to zrobi? Znaczy, tu nie chodzi o to, żeby deklarować różne rzeczy, żeby składać wnioski do prokuratury i tak dalej. Chodzi o to, żeby coś się działo, a nie dzieje się nic. I po pierwsze, część ludzi nie wierzy w te oskarżenia, a ci, którzy wierzą w te oskarżenia, mówią tak, no ale sorry, ale wy nic nie robicie, tak? Nic się nie dzieje. No bo jeśli mówimy, że ktoś jest bandytą, no to ten bandyta powinien stanąć przed sądem. On nie staje przed sądem. Możecie go sprowadzić, nie sprowadzacie go. A więc to wszystko nie jest po prostu poważne. I nie ma sprawczości, a więc po prostu no, ta koalicja przegrywa, tak? Przegrywa. I takie są fakty. Ale y, nie rozlicza się polityków, tak? Pisowskich. Ci, którzy naprawdę kradli, którzy stali y, za tym. Nie mówi się o PiSie prawdy, nie mówi się, że to jest organizacja przestępcza, tak? Że to jest dzisiaj, że to jest Cosa Nostra, że to jest interpenetracja polityki, biznesu, y, że to jest pewna oligarchia, czyli Cosa Nostra, o tym się nie mówi. Y, a mówi się o rozliczeniach, tak? Których, których nie ma i ich nie ma, bo one dzieją się na niby, nie dzieją się naprawdę. I to powoduje, że jakby ta władza jest niewiarygodna, ponieważ, powtórzę raz jeszcze, nie ma sprawczości, a dzisiaj ludzie oczekują sprawczości. I kto ma sprawczość? Sprawczość ma Nawrocki i PiS. Bo owszem, Nawrocki łamie prawo, łamie zasady, łamie wszystko. Zachowuje się jak chłopak na dzielni, tak? I Nawrocki rzuca rządowi rękawicę i mówi, e, kto tu rządzi? Kto tu rządzi? A rząd nie mówi nic, mówi, ojej, to straszne, to gangus, to bandyta, on jest niebezpieczny, ale rząd nie podnosi rękawicy do góry, tak nie, nie przyjmuje tego pojedynku, tak? I przegrywa z Nawrockim, bo Nawrocki mówi, y, kto tu rządzi, kto tu rządzi, ja tu rządzę. I on tu rządzi. Bo Nawrocki mówi, ja nie nominuję, tak, ludzi do, na, na pierwsze stopnie oficerskie. No i co mi zrobicie, tak? I co mi zrobisz? I co mi zrobisz? Nic mi nie zrobisz. No i tak, no nic mu nie robią. Nawrocki mówi, yy, nie dam odznaczeń, tak? I co mi zrobisz? Nic mi nie zrobisz, bo ja tu rządzę. No i tak, no on tu rządzi.
I dzisiaj wygrywa Nawrocki, bo on rozdaje ciosy, tak? A rząd nie robi z tym nic. Rząd tylko mówi o tym, że to nie jest zgodne z prawem, że to jest nie tak. Nawrocki rozwala państwo, zachowuje się jak gangus na dzielni, no i jak gangus na dzielni, ponieważ ma sprawczość, no to rządzi. No bo ten, który ma sprawczość, ten rządzi. Tak to dzisiaj działa. Bo w dzisiejszym świecie rządzi siła. Nie rządzą zasady, nie rządzą wartości, tylko rządzi siła, a ludzie idą za tym, który jest silny. Tak to dzisiaj działa. I trzeba sobie z tego zdać sprawę, że zmienił się świat, bardzo zmienił się świat. I my musimy żyć w tym świecie realnym. Ja mam wrażenie, że mm, te elity związane z Koalicją Obywatelską, oni żyją w takim świecie troszkę, który jest passé, tak? Ten właśnie świat elegancki, kulturalny, mm, ale ten świat kultury, zasad, ten świat przegrywa ze światem dzielni Nawrockiego, tak? Bo ten świat dzielni Nawrockiego przychodzi i mówi, ej, kto tu rządzi na dzielni? Ja tu rządzę na dzielni i co? I co mi zrobicie, tak? Ja tu jestem kozak, tak? No. I on rządzi na dzielni, tak? Tak to wygląda. Bo on ma sprawczość, on bierze, tak? Bierze co chce, tak? Bo on jest, bo, bo on rządzi, bierze co chce. Rozwala państwo, bo może, tak? I właśnie na tym polega całe clue, całe clue sprawy. Dlaczego Nawrocki robi to, co robi? Dlaczego rozwala państwo, tak? Dlaczego rozwala służby? Dlaczego rozwala wymiar sprawiedliwości? Bo może. Dlatego, że nie ma żadnej kontry, tak? Nikt mu w tym nie przeszkadza. I on działa pozaprawnie. I nie można w takiej sytuacji, kiedy jesteśmy w stanie wojny, bo to jest wojna o Polskę, znaczy to jest wojna, wojna pomiędzy gangusami, takimi ludźmi bez zasad właściwie, jak, jak, jak Nawrocki, Kaczyński, z ludźmi, którzy chcą kierować się zasadami. Tylko że kłopot jest taki, że zasady przegrywają przeciwko pięści, a więc albo podejmiemy tą walkę na równych warunkach, albo po prostu ją przegramy. I jeśli Nawrocki przegina, jeśli Nawrocki łamie prawo, to nie można stosować tylko i wyłącznie prawo, żeby z nim walczyć. A więc okej, Nawrocki mówi, kto tu rządzi, tak? Y, ja tu rządzę i co? No to trzeba powiedzieć mu, y, ty tu rządzisz, a ja ci odbiorę logistykę, ja ci odbiorę wszystko, e, ja ci odbiorę prąd, ja ci nie dam kasy, nie będziesz miał hajsu, tak? Nie będziesz miał hajsu na piwo, tak? I tyle, nie będziesz miał logistyki. I tak się wygrywa z Nawrockim. A więc wyłącza mu się światło w kancelarii, zabiera mu się środki na kancelarię i niech sobie krzyczy. Bo finalnie tą wojnę o Polskę wygra ten, który ma sprawczość. I to trzeba zrozumieć, że trzymając się pięknych zasad, wartości, elegancji, daje się pole takim Nawrockim. Oni grają na innym podwórku, tak? Oni grają na innym polu, tylko że te pole wygrywa. Bo dzisiaj ludzie nie czekają na, na dyskurs, nie czekają na jakieś wartości, na ideały. Ludzie czekają na to, żeby było. Dzisiaj właśnie ta opcja liberalna przegrywa, dlatego że nie ma sprawczości. Ona przegrywa w Polsce, przegrywa w Europie, bo przychodzą ludzie, którzy mają sprawczość, tak? I być może oni robią źle, ale, ale oni robią.
I tak właśnie wygrał Trump, bo on miał sprawczość, tak? Bo on podpisywał dekrety, ciach, dekret przeciwko cenzurze, dekret przeciwko biedzie, on to po prostu podpisywał, tak? I cóż z tego, że to było bez znaczenia, ale on miał sprawczość, on to robił, tak? On robił coś. A koalicja piętnastego października nie ma sprawczości. Ludzi nie obchodzą wskaźniki, tak, że o, widzimy wskaźnik, tu jakby niższa inflacja, tutaj podnosi się stopa życiowa teoretycznie, tak? Ale to nie jest sprawczość, znaczy ludzie tego nie widzą, nie czują. Ludzie chcą widzieć, że coś się dzieje. A więc jeśli minister Żurek nam mówi, że on postawi Ziobrę przed Trybunałem Stanu, to on sobie to mówi i nic z tego nie wynika, tak? Minister Żurek mówi, że on ma ustawy, żeby przywrócić w Polsce praworządność. A Nawrocki mówi, a weź sobie wsadź te ustawy, ja ci ich nie podpiszę, tak? I co mi zrobisz, ej, co mi zrobisz, ej, nic mi nie zrobisz, tak? Taka jest prawda. Że on mu nie podpisze <laughs> i no i co mu zrobi? No, jakby chciał, to by coś mu zrobił, tylko że on nie chce. A więc na tym polega problem. Nie ma rozliczeń, ponieważ nie ma woli. Wykańcza się y, ludzi bezbronnych, bo są, już mówiłem o tym wcześniej, sygnały, że ludzie, którzy pracowali gdzieś tam z nadania PiSu w jakichś instytucjach, czy choćby na przykład robili small business, teraz się ich wykańcza, tak? Bo pracowali dla PiSu, bo można. Ale nie ma sprawczości, żeby wziąć się za tych, którzy faktycznie za tym stali, za Kaczyńskiego, za Ziobrę, za Obajtka i tak dalej. I cóż z tego, bo pan rektor stwierdził, że w obronie Obajtka przyszło raptem parę osób do prokuratury, ale to nie ma znaczenia, bo to jest, taka jest prawda, przyszło parę osób, ale Telewizji Republika powiedzą, że przyszedł milion osób, tak, że tam milion osób był i że to jest początek marszu y, ku przejęciu Polski, tak? I tyle. I znajdzie się głupi, który to kupi, ale, ale tych głupich jest czterdzieści ponad procent, tak? Niestety. I to jest nie, nie tylko wy, wy, wyborcy PiSu. A więc mm, najważniejsza dzisiaj jest sprawczość. Jest sprawczość i narracja, która trafia, bo prawda dzisiaj nie ma znaczenia dla nikogo, tak? Prawda, każdy ma sobie swoją prawdę, każdy ma sobie swoją bańkę. Natomiast mm, ważna jest narracja i ważna jest sprawczość. Jeśli rząd mówi, że rozlicza, to musi Ziobrę sprowadzić, musi Romanowskiego sprowadzić, musi postawić ich w kajdankach przed sądem i ich rozliczać, tak? To są rozliczenia. Jeśli rząd rozlicza Morawieckiego, to musi go po prostu zamknąć w kajdanki, zapiąć, przywlec do sądu i go rozliczać, tak? Natomiast też trzeba pamiętać, że większość afer ludzi nie rozumieją tak naprawdę, bo na przykład Fundusz Sprawiedliwości. No część ludzi mówi tak, no ale, no ale co oni takiego złego zrobili? No kupowali garki, maszyny do kawy, tak? Yy, pomagali gospodyniom wiejskim, no komu to szkodzi? Ludzie nie rozumieją tak naprawdę, że tu nie chodzi o to, że nie kupowali garki, maszyny do kawy, chodzi o to, za jakie pieniądze je kupowali. Ludzie tego nie rozumieją, niestety. I tego im nikt nie tłumaczy. Nie tłumaczy im wystarczająco dobrze tego, bo się uważa, że ludzie powinni to rozumieć. Oni tego nie rozumieją, tak?
Afera Pegasusa. Ludzie też nie rozumieją, na czym polega problem z tą aferą Pegasusa. Nie rozumieją tego, że Pegasus to są tak naprawdę trzy afery w jednej. Po pierwsze, nielegalne finansowanie tego programu, czyli kupienie go z Funduszu Sprawiedliwości. Po drugie, inwigilację polityków, tak opozycji, jak polityków rządzących. A po trzecie, otwarcie tak naprawdę Polski na inwigilację obcego wywiadu, czyli przekazywanie za granicę informacji dotyczących osób publicznych, tak? Polskich polityków, adwokatów, innych ludzi. I te informacje mogą dzisiaj być wykorzystywane nie tylko przez Rosjan, ale właściwie przez wszystkich, tak? Przeciwko Polsce. Ale ludzie tego nie rozumieją. Tym bardziej nie rozumieją afery orlenowskiej, czy afer orlenowskich, bo to są trudne, mm, trudne afery, tak? Yy, kwestie związane na przykład z, z fuzją Orlena z Lotosem i tak dalej, yy, scedowania Saudi Aramco yy, części rafinerii gdańskiej, tak? Ludzie tego nie rozumieją. I nikt im tego nie tłumaczy i przez to dla nich to jest niewiarygodne. Ale wiarygodny jest Nawrocki, tak? Bo on przychodzi i on rządzi, tak? On coś chce, on to bierze. I koniec. I, i co mi zrobicie? Nic mi nie zrobicie. I on wygrywa. A więc póki rząd, póki koalicja piętnastego października nie zrozumie, że wygra ten, który ma sprawczość, że wygra ten, który jest zdeterminowany i że, no cóż, wygra ten, który będzie brutalniejszy, no to będzie przegrywała. I na razie koalicja piętnastego października przegrywa z Nawrockim, przegrywa z PiSem, dlatego, że nie ma sprawczości, że nie chce sobie dać sprawczości, bo się boi, co powiedzą wyborcy. Bo faktycznie część wyborców koalicji piętnastego października nie rozumie tego, że nie da się w białych rękawiczkach, nie da się elegancko, zgodnie z prawem, że to jest wojna, a na wojnie wygrywa silniejszy, wygrywa cwańszy, no cóż, brutalniejszy. A więc myślę, że pan redaktor Wieliński, który naprawdę moim zdaniem dobrze chce, po prostu nie dostrzega tego nowego świata, w którym przyszło nam żyć. Ten nowy świat to świat Trumpa, to świat Xi Jinpinga, to świat Putina, to świat Kaczyńskiego i Nawrockiego, to jest świat, w którym rządzi siła. To jest świat, w którym trzeba działać tak jak na dzielni. Nawrocki działa tak na dzielni, to mu się udaje. I dlaczego Nawrocki wygrywa? Bo nie ma kontry. Dlaczego Nawrocki przegina? Bo może. I dopóki nie będzie kontry, dopóki rząd nie wykaże się determinacją i brutalnością, tak, brutalnością, to będzie przegrywał. A więc to jest wojna o Polskę, szanowni państwo, to jest wojna o Polskę, trzeba mieć tego świadomość. Tą wojnę wygra silniejszy, tą wojnę wygra brutalniejszy. No niestety takie są fakty. No dziękuję bardzo za wysłuchanie tego komentarza. Tych, którzy uważają, że jest on cokolwiek warty, zachęcam do polubienia go. Przypominam również do kontaktów yy, ze mną, jeśli ktoś sobie tego życzy, na adres stefanik kropka zbigniew małpa post kropka net albo adres zbyszek kropka stefanik gmail kropka com.
Można również skontaktować się ze mną na portalach społecznościowych, można do mnie napisać na przykład na Messengerze, na Sygnale, na Telegramie, na WhatsAppie, jeśli ktoś sobie tego życzy. Ym, dziękuję Państwu za wszystkie subskrypcje i lajki na YouTubie. Dziękuję i proszę o więcej. Mam nadzieję, że będę miał jeszcze okazję z panem redaktorem Wielińskim odbyć niejedną rozmowę. Tymczasem zapraszam Państwa na moje kolejne rozmowy i moje kolejne filmy. Życzę, dziękuję Państwu za, za uwagę, życzę, życzę dobrego dnia, dobrego weekendu. Do usłyszenia, do zobaczenia.